Trzy, dwa, jeden, start. Cztery lewy, ciąć, sto. Sześć prawy i dwa lewy, nie ciąć, sześć prawy, pięć lewy. Pięć prawy, cztery lewy, długi, sto. Sześć prawy, dwa prawy, nie ciąć, pięćdziesiąt, sześć prawy. Cztery lewy, sześć lewy, cztery prawy, ciąć, cztery lewy, ciąć, czterdzieści, mostek, trzy prawy, ciąć, sześćdziesiąt, cztery prawy, cztery prawy, długi, osiemdziesiąt, cztery lewy, ciąć, trzy prawy, długi, trzy lewy, długi, dwa prawy, zacisk, mostek i hopa, pięć lewy i pięć prawy, cztery lewy, dziewięćdziesiąt, hopa, może, jeden prawy, nie ciąć i jeden lewy do jeden prawy, nie ciąć, sześć lewy, trzy lewy, długi, sto dwadzieścia, przez szczyt, sześć lewy, jeden prawy, otwarty, dziewięćdziesiąt, cztery lewy, cztery prawy, cztery lewy, przez szczyt i pięć prawy, przez szczyt i sześć lewy. Wszystko ok, kochanie?